Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek, nie Boże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Więc woła dziadek na pomoc babcię.
Babciu, babciu! Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się.
I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał.
Wnuczek za babcię,
Babcia za dziadka,
dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc przyleciał wnu... Przy... Więc woła wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka.
Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię,
Babcia za dziadka,
dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu, zaszczekał mruczek.
Hał, hał, pomóż nam, Kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię,
babcia za dziadka,
dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłużna kurka.
Kurka za kicie.
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczkę, wnuczek za babcię,
Babcia za dziadka,
dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka. Chodź no tu, gąsko. Gąska za kulkę, kurka za kicie, kicia za mruczka,
Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię,
babcia za dziadka,
dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos.
Fluń się tu, bocku, do nas na pomoc.
Bociek za gąskę,
Gąska za kulkę,
kurka za kicie,
kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię,
babcia za dziadka,
dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała dróżką zielona żabka, złapała, złapała boćka, rzadka to gratka.
Żabka za boćka,
Bociek za gąskę, gąska za kulkę, kur, kurka za kicie,
kicia za mruczka, hał, hał, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię,
babcia za dziadka,
dziadek za rzepkę.
A na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, boczka na żabkę, a na ostatek kawka na trawkę.
Zielony kapturek idzie przez las z wizytą do swej babci. Niesie w koszyku zioła i przepyszne bułeczki. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, zielony kapturek to ja, właśnie ja.
Dzień dobry, babciu! Dzień dobry, babciu!
Dzień dobry, zielony kapturku.
Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć, wnusiu.
Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie oczy?
Żeby cię lepiej widzieć, zielony kapturku.
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie gigantyczne uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć, dziecino.
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie wielkie oczy?
Przecież już ci mówiłem, zielony kapturku.
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie duże uszy?
Zielony kapturku, spytaj o moje zęby.
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie duże oczy?
Pytaj o moje zęby! Pytaj o moje zęby!
Ach, babciu, dlaczego ty masz takie duże uszy?
Au!
Ach, babciu, dlaczego?
I tak oto zielony kapturek uniknął losu swej siostry, czerwonego kapturka.